Miło tu być. Bardzo dawno nic nie mówiłem w języku polskim tak dużo, dlatego będę potrzebował waszej pomocy. E, już Marta mi pomagała przez kilka godzin ćwiczyć to, jak, jak mówię to po polsku, ale Marty nie ma, wy jesteście, czyli będziecie dzisiaj, będziemy współpracowali razem. I tematem mojego dziś, dzisiejszego kazania, ten temat brzmi tak, że Jezus nie jest tylko środkiem naszego zbawienia, ale jest także Jego celem. Będziemy dzisiaj o tym rozmawiać. Ogólnie Jezus, osobowość Jezusa jest najważniejszą, jest centralną figurą, figurą w historii ludzkości, tak? I ogólnie całego wszechświatu. Ale, ale, ale też Jezus jest kimś, na temat kogo bardzo dużo ludzi się nie zgadzają, tak? Bo jakby każdy ma swoją opinię na, na, na ten temat, kim był Jezus, dlaczego Jezus przyszedł, a, a, albo ogólnie czy, czy istniał, istniał Jezus, tak? I, i też Jezus jakby jest takim kryterium, przez, przez jaki możemy zrozumieć, czy jakieś nauczanie jest biblijne, czy to jest herezja, tak? Na przykład świadkowie Jehowy patrzą na Jezusa jako na anioła Michała, tak? Mormoni patrzą na Jezusa jako na Boga, ale tak takiego Boga, którym może stać każdy z nas. Także Jezus kiedyś był człowiekiem, Bóg kiedyś był człowiekiem, ty też jesteś człowiekiem, możesz stać Bogiem, mieć swoją planetę, coś takiego. A i też, że był bratem Lucyfera. A e, muzułmanie wierzą, że Jezus to był taki prorok, tak, i naprawdę nie umarł na krzyżu, ale Allah potem go zabrał z krzyża i kogoś innego tam położył, który wyglądał jak Jezus. A Żydzi wierzą, że Jezus to był kłamca, tak, który e, mówił, że jest Mesjaszem, ale nie był Mesjaszem i jeszcze czekają na pierwsze przyjście Mesjasza. Tak. A e, ateiści ogólnie nie wierzą, że Jezus istniał, wierzą, że to jest taka figura mit, mitologiczna, że to mit, że nigdy Jezusa nie było, ale nawet gdy był to jakiś człowiek, który nic nie miał wspólnego z tym Jezusem, którego widzimy w Biblii. I, i możemy tą listę, tak, kontynuować bardzo długo, co i, i jak ludzie myślą o Jezusie. I dlatego to pytanie, które Jezus mówi na przykład, to jest w Mateusza szesnaście piętnaście do swoich uczniów, brzmi jeszcze aktualne. Brzmi tak, a według was kim jestem? Tak? I dla nas, jako dla uczniów Jezusa, odpowiedź jest bardzo łatwa, jest to taka oczywista. Dla nas, no oczywiście, że wiemy, kim był Jezus, tak? A, i są bardzo dużo wersetów biblijnych, które akurat mówią na ten, na ten temat, który możemy używać. Na przykład a Jana, w Jana jeden, pierwszy rozdział z pierwszego po czwartego, tak? Tam Jezus jest pokazany jako Słowo, jako Bóg i jak ten, który stworzył cały świat. I to jest Jana jeden, Z pierwszego po czwarty werset jest napisane: na początku było Słowo, było ono u Boga i było Bogiem. Od samego początku było razem z Bogiem, ono powołało wszystko do istnienia i nic, co zostało stworzone, nie zaistniało bez Niego. W Nim było życie, a życie jest dla ludzi światłem. Tak? A na przykład w Filipian, drugi rozdział, wersety z dziewiątego po jedenastego, po, też pokazana unikalna rola Jezusa w historii jest i pokazana, że przed Nim w końcu skłoni się cały wszechświat i że każdy język wyzna, że Jezus jest Panem, tak? I to jest Filipian dwa, dziewięć, jedenaście. Dlatego Bóg szczególnie, szczególnie go wywyższył i obdarzył imieniem znaczącym więcej niż wszelkie inne, aby na imię Jezus zgięło się każde kolano w niebie i na ziemi, pod, pod ziemią i aby każdy język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem na chwałę Boga Ojca. I na przykład dalej Paweł w Efezjan, drugi rozdział, wersety dziewiętnasty i dwudziesty, mówiąc o Kościele, mówi, że Jezus jest tego Kościoła kamieniem węgielnym, tak? I jest napisane, to jest Efezjan dwa, dziewiętnaście, dwadzieścia. Nie jesteście już więc cudzoziemcami ani obcymi, staliście się obywatelami nieba i należycie do Bożej rodziny. Jesteście jak dom zbudowany na fundamencie apostołów i proroków, którego kamieniem węgielnym jest sam Jezus Chrystus. Tak? I, i to chyba troszeczkę wie, wie, wiemy, czym był kamień węgielny w tych starych czasach, tak? To był e, najważniejszy, nie wiem, najważniejsza część całej budowy, jego fundamentem, tak? I to był kamień, który trzymał całą, e, nie wagę, jak to po polsku?
Konstrukcja.
Tak, trzymał całą konstrukcję, tak? I Paweł mówi, że Jezus akurat jest tym kamieniem węgielnym całego Kościoła, że wszystka ta, cała konstrukcja Kościoła jest zbudowana na Jezusie, tak? Jezus jest centrum wszystkiego, kim jesteśmy, co robimy, tak? I jak to robimy też. I są jeszcze bardzo dużo tych wersetów, które dzisiaj nie będziemy czytali, możemy, ale nie będziemy, które pokazują, że na tą unikalną rolę Jezusa, tak, w, we wszechświecie, w historii, ale też w życiu Kościoła i nas, jako tych ludzi, z których ten Kościół jest zbudowany, tak? I to są rzeczy oczywiste, nic na razie nie powiedziałem nowego, tak? Ale w tym wszystkim jest jeden problem, że bardzo często nasze życie duchowe i nasza służba nie odzwierciedlają do końca tą centralną rolę Jezusa, tak? A, bardzo często tak słyszałem i też tak robiłem, że o Jezusie się mówi jako o Zbawicielu, że, że ja, I jakby to jest Jego rola, że On jest Zbawiciel, On nas zbawił, tak? I, i ten temat jest bardzo ważny, że Jezus nas zbawił, bo przez Niego naprawdę mamy zbawienie, ale Jego rola, Jego miejsce jest o wiele bardziej ważniejsze niż tylko e, tego środka dla zbawienia, tak? Że e, mówimy o Jezusie jak, jak o takim środku, żeby nie pójść do piekła. I, i, i nawet w głowę mi przychodzi taka kampania reklamowa, nie wiem, w telewizji. E, e, boisz się pójść do piekła, przyjmij Jezusa dzisiaj i a, z, z, przyjmij Jezusa dzisiaj, z, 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 zrób zamówienie do szóstej wieczora i możesz otrzymać dwa Jezusa po cenie jednego. Czasami jakoś tak to brzmi, że jakby ciężko, piekło, straszne, ale jest Jezus, przyjmij Jezusa, wszystko będzie ok. Fajnie. W twoim życiu będzie wszystko spoko, musisz tylko zadzwonić na, na tą linię. Ale Jezus to jest coś, ktoś o wiele, wiele większy niż tylko ten, który zbawił nas, tak? Dla życia wiecznego. Jak ja dzisiaj mówiłem, będziemy mówili o tym, że Jezus to nie jest tylko środek zbawienia, ale Jezus jest celem naszego zbawienia, tak? Jezus to nie jest taka winda do nieba, gdzie nas oczekuje życie wieczne, że, bo, bo ogólnie dlaczego potrzebujemy windy? Żeby wejść na górę i już winda gdzieś tam zostaje, a na górze sobie jesteśmy. Z Jezusem tak nie jest. Jakby On jest też windą, bo On, On jest ten, przy, tylko prze, przez którego możemy e, po, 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 potrafić tam trafić do nieba, ale też On jest celem, bo tam e, niebo, jakby obecność Boga, obecność Jezusa robi niebo niebem. Jak, jakby tam nie było Jezusa Boga, to by to już nie było niebo, to już nie było to miejsce, do którego chcemy dążyć, tak? Czyli Jezus, Jego celem jest nie tylko zbawić nas, ale też zrobić tak, żeby wróciliśmy do tych relacji, do których byliśmy stworzeni, tak? Do relacji, do, do tego, że byliśmy w takiej jedności z Bogiem, z Jezusem, tak? Bo, bo, bo Jezus jest Bóg, o tym już dzisiaj mówiliśmy. I problem jest taki, że często w praktyce kościołów i ludzi, i u, u, u siebie też to widzę często, że jakby ciężko zobaczyć, że Jezus jest naprawdę w centrum wszystkiego, co robię, o czym mówię, kim jestem jako e, dziecko, dziecko Boga. I, i, i w tym, co teraz powiem, jest troszeczkę jakby ironia, ale czasami patrząc na jakieś kościoły, to i, i, i wyobrażając sobie, gdyby oni ogólnie nie mówili o Jezusie, to naprawdę by wiele nie zmieniło w tym, jak oni funkcjonują i co robią. To i, w tym jest ironia, naprawdę, jak mówię o Jezusie, ale jakby tak to wygląda. Na, na przykład, gdyby Kościół zero mówił o Jezusie, to i, i tak można sobie czytać Biblię i patrząc na jakieś tam uroki, nie uroki, jak to wnioski, patrząc na wnioski, jak być lepszym człowiekiem, jak bardziej kochać żonę, jak no, nie kłamać, jakieś takie rzeczy, tak, taki moralizm, ale można to robić. Też, gdyby Kościół nie, nie mówił o Jezusie, to też można modlić się Bogu i mówić: Panie, potrzebuję tyle, tyle Jakby mam jakieś tam slogany, które zawsze używam. Mogę i nadal te slogany używać i prosząc Boga o jakieś tam rzeczy, które potrzebuję. Też można, nie mówiąc o Jezusie, zbierać się w budynkach kościelnych i sobie mówić kazania albo słuchać kazania na, na temat, jak być lepszym człowiekiem, jak pomagać ludziom biednym, jak kochać żonę, jakieś takie fa- fajne tematy, ale nawet bez Jezusa się da mówić o takich rzeczach. I też można iść tam do ludzi i mówić im, że Pan Bóg ma plan dla twojego życia, to jak żyjesz jest źle, Pan Bóg może twoje życie zmienić. I jak, jak mówię, to jest ironia, Kościół, ani człowiek, ani Kościół nie wyzna, że Jezus nie jest centrum, ale czasami patrząc na rzeczywistość, tak, patrząc na to, jak życie duchowe wygląda, to można pomyśleć i można zobaczyć, że Jezus w tym centrum nie jest. Tak? I, i dzisiaj ja chcę, żeby ogólnie e, każdy z nas mógł popatrzeć na swoje życie, na, na swoje życie duchowe i, i, i naprawdę dać odpowiedź na takie pytanie, czy Jezus naprawdę jest centrum wszystkiego, kim ja jestem i co ja robię. I pierwsze pytanie jest takie, czy Jezus znajduje się w centrum tego, jak ja czytam Biblię, tego, jak ja studiuję Biblię, tak? I werset, który przeczytałem, jest zapisany w Jana pięć trzydzieści dziewięć. Jezus, Jezus mówiąc do Żydów, Żydów, mówi takie słowa. Zagłębiacie się w Pisma, gdyż wam się zdaje, że macie w nich życie wieczne, a tymczasem oni składają wyraźne świadectwo, świadectwo o, o mnie. Tak? Czyli Jezus mówi, że On, On jako Jezus jest centralną figurą, można powiedzieć figurą, tak? Biblii, ca, całej Biblii. I Żydzi myśleli, że przez wykonanie jakichś tam czynności, które przez jakieś tam zasady, które szukali w Biblii, oni z, jak to będą robić, tak? Jak, jak będą le, lepszymi ludźmi, to wtedy potrafią do nieba. Jezus mówi, nie, nie, nie o to chodzi. Biblia to nie jest księga zasad. To nie jest księga, która pokazuje, co jest właściwe, co nie jest właściwe. Też w jakimś sensie, ale nie o to chodzi. Sensem Biblii jest co? Pokazać Jezusa. Pokazać, kim jest Jezus, pokazać, jaki jest Jezus, pokazać, że, e, pokazać, nie wiem, charakter Jezusa i o to chodzi. Ale często bardzo łatwo nam, bardzo, mnie bardzo łatwo wpaść, wpadnąć, tak? W taką, wpaść, o, to było właściwe słowo. Wpad, wpaść w pułapkę moralizmu, czyli czytając Biblię, szukać jakby takie zasady, co robić, co nie robić, zapominając, że nie o to chodzi. To są ważne rzeczy, co robić, co nie robić, ale nie o to chodzi. Biblia to jest te, takie moje spotkanie z Jezusem, to jest księga, przez którą mogę poznawać, jaki jest Jezus. Mogę poznawać Jego charakter, mogę szukać więcej działania Jezusa w Starym Testamencie, bo jest bardzo dużo, nie?
Apostołowie, używając tylko Stary Testament, głosili Ewangelię o Jezusie, dlatego że cała Biblia jest przepełniona wiedzą o Jezusie, a nie tylko Nowy Testament, nie tylko cztery Ewangelie i tam jakieś tam, co tam Paweł napisał. Cała Biblia, zaczynając od, od, od Genesis i po Objawienie, jest przepełniona wiedzą o Jezusie i o to chodzi w Biblii, tak? Czyli moją motywacją, kiedy czytam Biblię, ma być nie pragnienie stać lepszym, ale pragnienie poznać Jezusa lepiej. Nie pragnienie e, zmienić swój charakter, ale pragnienie poznać Jego charakter, Jego serce lepiej. I gdy będziemy bliżej do Jezusa, gdy będziemy poznawali Go więcej, wtedy będziemy się zmieniali. Bo sami nie możemy się zmienić, taka prawda, nie możemy. Ale Jezus, obecność Jezusa będzie nas zmieniała, tak jak Mojżesz przebywał razem z Panem tam na tej górze, tak? Górze, szedł, pamiętacie, Jego twarz siała. Obecność Boga, obecność Jezusa będzie nas zmieniała. I o to chodzi. O to chodzi w czytaniu Biblii. Można taki przykład jakby e, użyć jako Marta i Maria. Tak? Powiedzmy, jedna myślała, że stanie lepszym człowiekiem przez wykonanie fajnych rzeczy, no, su, e, przygotować obiad, posłużyć, to są, to są bardzo ważne rzeczy. Ale druga rozumiała, że jakby nie o to do końca chodzi, a chodzi o, chodzi o to, żeby być w obecności Jezusa, żeby poznawać Go, żeby słuchać Go słowa, żeby patrzeć na Jego twarz. Tak? I, i, I jakby nam, jako ludziom, by wydawało, że ta, która służyła, była lepsza. No i ja bym tak myślał, no głupio. I jedna słucha Jezusa, nic nie robi, a druga robi bardzo fajne rzeczy, ale Jezus potem mówi, że ta, która chciała poznawać Go, a nie robi takie rzeczy, ona ma rację. Czyli o to chodzi. I żeby Jezus był w centrum naszego studiowania Biblii, my musimy jakby szukać Go, patrzeć na Niego, poznawać Go lepiej. I o to chodzi. Tak? I drugie pytanie to jest, czy Jezus jest centrum mojej modlitwy? I gdy studiujemy Biblię, gdy studiujemy Biblię, żeby poznawać Jezusa, żeby poznawać Jego charakter, to wtedy takim skutkiem oczywistym jest ta, taka radość i wdzięczność, tak? Za to, kim On jest, za to, jaki On jest, za to, co On, co On robi dla nas, co On robi dla, dla Kościoła. I wtedy takim skutkiem oczywistym będzie e, nasza modlitwa taka, jak na przykład u aniołów w, w Izajasza, tak? To jest piąty, chyba szósty rozdział. E, pamiętacie aniołów, którzy śpiewali święty, święty, święty jest Pan Bóg zastępstw, cała ziemia jest przepełniona Jego chwały. Moja modlitwa to, to nie jest, nie ma być taka lista potrzeb albo e, jakieś takie slogany, które zawsze używam, bo ja tak nie rozmawiam z ludźmi. Gdyby ja zawsze, bo my często możemy się śmiać z jakichś tam innych, nie, nie chcę nazywać jakichś tam innych religii, które nie potrafią się modlić swoimi słowami, ale często też na, nasze słowa są takie same. My tak z ludźmi nie rozmawiamy. Gdyby ja z moją żoną rozmawiał tak samo, tylko zmieniając e, e, Tak, porządek słów, które, które mówią, to było dziwnie. To, to pokazało, że nasze relacje jakieś nie są tak, takie, jakie mają być, tak? Bo Jezus jest osobowość, tak? On, on jest żywy. Nie, nie rozmawiamy z Nim sloganami, nie rozmawiamy z Nim e, używając jak, jak, jakichś słów, które są oderwane od naszej rzeczywistości. Nie opowiadamy mu jakiś tam wiersz, tak? Wiersz, który nauczyliśmy w dzieciństwie i który nie, nie ma nic wspólnego z naszym życiem i, i robimy to samo w kółko. Nie o to chodzi, tak? Patrzę na żywego Jezusa, rozumiem, że modlitwa to jest spotkanie z żywym Jezusem, który jest tu teraz. Nie gdzieś tam daleko, gdzieś w niebie też, ale tu teraz na ziemi. I, i jakby nie wiem, mogę wyobrazić, że rozmawiam z Nim i wtedy rozmowa będzie, ja wierzę, zupełnie inna. Dlatego, że to nie jest rozmowa z religijnym symbolem gdzieś daleko, ale z żywym Panem tu. Tak? I, i, i oczywiście trzeba i można coś prosić, ale nie, nie dlatego się modlę. Chcę rozmawiać, tak? Chcę rozmawiać z Nim, bo rozumiem, że On jest centrum, tak? I, i modlitwa to jest sposób komunikacji z Jezusem, tak? Gdzie my rozmawiamy, może czasami mogę nawet posłuchać, a nie tylko mówić, bo to jest rozmowa. I trzecie to jest, czy Jezus znajduje się w centrum tego, o czym my głosimy w Kościele i poza Kościołem. I, i na przykład Paweł w pierwszym Koryntianom jeden dwadzieścia trzy, on pokazuje, o czym głosili, tak, apostołowie. I on mówi, my głosimy, pamiętacie, co oni głoszą? Chrystusa ukrzyżowanego. Nic więcej. Chrystusa ukrzyżowanego. Często łatwiej głosić jakieś tam moralność, łatwiej głosić jakieś tam pij mniej, e, e, bo, bo, be, musisz być lepszym człowiekiem, musisz pomagać, musisz zmienić swoje życie, tak? A, ale nie o to chodzi. I, i widzimy przez apostołów, że oni, oni mówią, my głosimy Chrystusa ukrzyżowanego. Jezus musi być centrum wszystkiego, o czym głosimy i w Kościele, i poza Kościołem. I sensem tego, co musimy, nie może być e, zdrowy obraz życia, tak można powiedzieć, tak? Taki zdrowy sens życia, udane małżeństwo albo miłość do bliźniego. To są ważne rzeczy. I my jako dzieci Boga, tak, my chcemy, żeby ludzie obcy widzieli tą zmianę, którą Bóg w nas dokonał, ale nie, ale nie o to chodzi w, w tym, co głosimy, bo to tylko Jezus może zmienić człowieka, my nie możemy. Tak, tylko Jezus, sam, obecność Jezusa w człowieku i, i, blis, i nie wiem, bliskość z Jezusem może człowieka zmienić. My nie możemy i dlatego możemy głosić jedyne, co ma sens, to jest Jezusa. To jest kim jest Jezus. To jest to, że Jezus chce mieć relację z człowiekiem i, i to ma być jedyne przesłanie, które głosimy, bo to jest naprawdę najważniejsze. My nie chcemy, żeby człowiek no, nie wiem, zaczął stać, żyć lepszym życiem, nie wiem, zmieniał e, swoje jakieś tam upodobanie, Przestał na przykład oglądać złe rzeczy w internecie, ma, ma fajną relację z żoną, fajną pracę, a w końcu e, umrze i pójdzie do piekła, dlatego że nie miał relacji z Jezusem. Nie, nie o to nam chodzi, tak? Przede wszystkim chcemy, żeby człowiek poznał Jezusa, a, a obecność Jezusa już będzie zmieniała tego człowieka. I dzisiaj ja chcę, żeby każdy z nas zastanowił się, czy naprawdę jest Jezus jest centrum wszystkiego, co ja robię. Tak? Czy naprawdę jest Jezus centrum tego, jak ja czytam Biblię? Czy ja czytam Biblię dlatego, że muszę na co dzień czytam, ok, zrobię to, nie zrobię to, nawet nie szukając i nie widząc w tym to, dlaczego ta Biblia jest napisana, tak? Nie szukając tam Jezusa. Czy e, e, kiedy się modlę, czy ja tylko powtarzam jakieś rzeczy, które zawsze robię, używając te same słowa, jakby Jezus nie był żywy i tu, a gdzieś daleko jakiś tam religijny symbol, tak? I czy kiedy ja głoszę Ewangelię, opowiadam ludziom albo nawet w kościele, czy naprawdę wszystko chodzi o Jezusie, a nie o jakiejś zmianie, która nie jest możliwa bez samego Jezusa, tak? Bo Jezus musi być centrum, tak? On jest tym kamieniem węgielnym, tak? Na którym jest wszystko zbudowane. I gdy go zabrać, już to wszystko nie ma sensu. Możemy udawać, ja, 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 ja tak wierzę, że e, kiedy Pan Bóg zabierze swój kościół i tu zostanie taki jakby kościół, który nie jest kościół, tak? Jakby zostaną ludzie, którzy nie pójdą i tam będzie, jak to się po polsku nazywa, wielka siedem lat, kiedy będzie bardzo ciężko.
Ucisk. Ucisk.
Ucisk, tak? Będzie czas, kiedy jakby taki kościół będzie tu na ziemi. Prawdziwy kościół będzie z Jezusem i oni też będą się spotykali, będą coś tam czytali, ale nie będzie w tym Jezusa. I, i, i bardzo ważne, żeby my nigdy nie, nie należeli do takiego kościoła. My musimy być żywym kościołem, centrum którego jest zawsze Chrystus, tak? I nie tylko jako kościół, ale my jako ludzie, z którego ten kościół jest zbudowany. Amen.